Ruszy kolejny projekt łączący dalszą restaurację zabytków klasztoru na Świętym Krzyżu oraz rozbudowę osady średniowiecznej w gminie Bieliny. Umowę na jego realizację ze wsparciem środków Regionalnego Programu Operacyjnego podpisano 9 sierpnia na Świętym Krzyżu.
Od powiedzmy 10 lat te prace bardzo mocno też przywróciły nam piękno architektury. Takim elementem wiodącym jest tutaj odbudowa wieży, którą w 2014 roku poświęciliśmy. Jest odrestaurowana elewacja klasztoru, sanktuarium. Są organy nowe wybudowane, no bo stare spłonęły. Już część klasztoru również została odnowiona, skrzydło północne, z którego to dzisiaj pielgrzymi korzystają.
Obecny projekt realizowany będzie w partnerstwie z gminą Bieliny przy współpracy z Wojewódzkim Domem Kultury w Kielcach. Przedsięwzięcie kosztować będzie w sumie ponad 15 milionów złotych, z czego 12 to wsparcie unijne.
Tym etapem kończymy to wszystko, co jest rewitalizacją zabytków, których na dzień dzisiejszy my jako misjonarze oblaci jesteśmy właścicielami. To jest sanktuarium, cała przestrzeń przeznaczona dla kultu i to jest druga część, ta część, która jest klasztorem. Klasztor został przystosowany do życia i nic więcej. Natomiast dzisiaj chcemy uporządkować go według dostępnej nam wiedzy o klasztorze, o jego walorach.
W Hucie Szklanej no, dużym problemem jest to, że sezon trwa tylko od maja do października i że w okresie zimowym tak naprawdę no, nie mamy oferty dla turystów. Ten projekt pozwoliłby na przygotowanie takiej oferty, bo chcemy, aby powstał nowy, nowoczesny budynek, w którym prezentowany by był dorobek kulturowy świętokrzyskiej wsi, takiej XIX, XX, początku XX wieku. Tutaj bardzo ważnym partnerem też w tym projekcie jest Wojewódzki Dom Kultury, ponieważ państwo od strony merytorycznej będą z nami współpracować, tak aby rzeczywiście było również oddana ta prawda historyczna.
Do dyspozycji zostało postawionych 60 milionów złotych, a projektów ponad 300 milionów. Także mogły zwyciężyć tylko te najlepiej przygotowane i w istocie tak było w tym przypadku. Został najwyżej oceniony. A tutaj też trzeba pamiętać, że to partnerstwo z gminą było bardzo, bardzo ważne, ale przede wszystkim status tych zabytków, które tutaj chronimy, Liczba odwiedzających turystów plus komplementarność projektu.
Prace na terenie obydwu obiektów rozpoczną się w ciągu kilku miesięcy i mają się zakończyć do 2020 roku. To jednak nie ostatni projekt na Świętym Krzyżu.
Należy się spodziewać kolejnych pomysłów, przywrócenia tej dawnej świetności, którą Święty Krzyż miał jako pierwsze kiedyś przed wiekami sanktuarium w Polsce, z takim skarbcem, ze skryptorium. Pamiętajmy, że kiedyś tutaj była olbrzymia biblioteka. Chcemy powracać do tych tradycji. To pewnie będzie jakiś etap, będzie zajmowało trochę czasu, ale już to, co zostało zrobione, to naprawdę bardzo silna podwalina pod to, żeby Święty Krzyż jeszcze bardziej umacniał się jako taka prawdziwa stolica duchowa.
Święty Krzyż odwiedza rocznie około 300 tysięcy turystów. Jest to największy zabytek regionu świętokrzyskiego.